Witam Was serdecznie, to Makieczka REGIO. Dziś chciałem przedstawić Wam rękawice REGIO Hard. Rękawice, które u nas w firmie traktowane są jako rękawice treningowe, aczkolwiek myślę, że wielu z Was spokojnie może potraktować to, potraktować je jako rękawice na sztuczną nawierzchnię, czy, czy jako rękawica treningową. Na sto procent rękawica się sprawdzi, ponieważ to jest jedyna rękawica w, w naszej kolekcji, która jest zrobiona z materiałów syntetycznych, z zewnątrz P C V, w środku okładzina z lateksu syntetycznego, czteromilimetrowa pianka, w środku, w środku wyściółka dokładnie identyczna jak, jak w rękawicach meczowych. Generalnie budowa bardzo zbliżona do naszych rękawic meczowych, tylko tak jak mówię, wykorzystujemy w niej tańsze materiały, dzięki czemu jesteśmy w stanie zaproponować Wam lepszą cenę. Poprzednim razem, kiedy opowiadałem Wam o rękawicy REGIO bodajże Giga Grip, tak, to było Giga Grip. Później otrzymałem informację, że niepotrzebnie porównywane tam było, porównywane były one do, do rękawic konkurencji. Może i racja, było to absolutnie niepotrzebnie, dlatego tym razem do porównania zastosuję nasze rękawice meczowe, żebyście mieli obraz, jak wygląda rękawica meczowa i nasza rękawica treningowa. To jest rękawica Giga Grip, tak zbudowana, tak wygląda. Lateks oczywiście w stu procentach naturalny z jednej i z drugiej strony Giga Grip. A to jest rękawica Hard. Zauważycie na pewno, że generalnie w budowie one się niewiele różnią, więc e, już tutaj myślę e, jest po naszej stronie spory atut. Nie jest to tak zwana papierówka, gdzie e, składa się ona tylko i wyłącznie e, z syntetycznego lateksu z zewnętrznej strony, e, z cienkiej, e, z cienkiej celulozy czy, czy jakiegoś e, materiału zastępczego. Zwróćcie uwagę, solidna, solidna, yy, solidny poliester w środku, dokładnie ta sama wyściółka jak w tych rękawicach, co widać w ogóle w budowie tak naprawdę. Yy, Patrząc na nie w ten sposób, nie różnią się zbyt wiele. Różnica polega na tym, że tutaj w tej rękawicy jest, tak jak wspomniałem, lateks syntetyczny i ta część jest sztywniejsza, nie jest tak elastyczna, palce nie są tak elastyczne. Zwróćcie uwagę, jest to po prostu P C V. W tej rękawicy przez długi okres stosowaliśmy tutaj jeszcze takie syntetyczne kółko, które pozwalało nam dokonywać nadruków. Ja w ostatnim czasie postanowiliśmy z tego zrezygnować i coś Wam zaplanować, ale do tego przejdę za chwileczkę. Kontynuując jeszcze budowę tej rękawicy, tak samo jak w przypadku meczowych jest zastosowana tutaj ściągacz, żeby palec był bardziej elastyczny, sztywniejszy, sztywniejszy P C V na palcu powoduje, że przy dużej ilości strzałów jest to troszeczkę bezpieczniejsze. Wiadomo, nie jest to taka sytuacja, że zastąpię Wam to, zastąpię Wam to rękawice z wkładkami, ale ilu z Was stosuje rękawice z wkładkami na treningu? Poza strzeleckim tak naprawdę podejrzewam, że niewielu, ponieważ zależy, wszystkim nam zależy na treningu, żeby, mimo że to jest trening, żeby czucie piłki było lepsze, wiadomo, wkładki trochę to ograniczają. Więc yy, tyle o budowie. Budowa, tak jak mówię, bardzo zbliżona, solidny, solidne werklo. Yy, Co też warto zwrócić uwagę, niewiele macie rękawic treningowych, gdzie jest normalnie pełny bandaż, tak? Bandaż normalnej grubości, nawet widzicie odrobinkę dłuższy, grubszy niż w normalnej meczówce. Fajnie spina rękę. Wydaje mi się, że przy solidnym treningu, gdzie Wy jesteście też bardziej eksploatowani, rękawica jest bardziej eksploatowana, wydaje mi się, że, że jest to dobre rozwiązanie, a sygnały z rynku pozwalają, pozwalają nam twierdzić, że, że rękawica się sprawdza i, i, i zdobywa dobre, dobre opinie. Co do opinii, yy, chciałbym, żebyście i Wy mogli się przekonać, że jest to rękawica warta tych pieniędzy, warta wydania tych stu trzydziestu paru złotych, a nawet niejednokrotnie mniej, bo, bo promocje są dość częste. I, i dzisiaj startuje, dzisiaj startuje konkurs dla testerów. Za chwileczkę na Facebooku będziecie się mogli o tym przekonać. A ja zapraszam do zakupów, bo wydaje mi się, że warto wydać te sto trzydzieści parę złotych i mieć solidną rękawicę, która nie jest papierówką i sprawdzi się w każdych warunkach. Dzięki, do zobaczenia.